Zobaczcie, jaki tu busz urósł. Pomidorkowy busz. Patrzcie, co tu się dzieje. Normalnie po same niebo pomidory mi porosły. Patrzcie tu, ludzie. I zobaczcie, co tam już jest. Cyk, tak, tak, tak. I tam jest czerwony pomidorek. Odmiana jakaś egzotyczna. No dobra, to zrywamy i na śniadanko będzie pomidorek. I tu czerwone pomidorki. I tam czerwony pomidorek. I tu zaraz będzie czerwony pomidorek. Tu prawie czerwone pomidorki. Tam malusie czerwone pomidorki. Tu zielone wielkie. A patrzcie, tu jakie się skrywają. Ile tu się schowało. Ale żółtych nie ma żadnych pomidorków. A co to się narobiło? Jest żółty pomidorek. Ale jeszcze nie dojrzały. A, pieski szczekają.